Dzień dobry wieczór Państwu. Kiedyś przy okazji jakiejś awantury o imigrantów, uchodźców pozwoliłem sobie powiedzieć, że ludzi nie należy dzielić na białych, czarnych, czerwonych, ale można na mądrych i głupich, dobrych i złych. Na przykład, moim zdaniem Thomas Sowell jest mądry, a Thomas Piketty jest głupi albo zły. Bo nie mogę wykluczyć, że on nie z głupoty napisał tyle głupich rzeczy, ale dlatego, że próbuje innymi manipulować. Nie tylko tak jak Karol Marx. Zresztą Piketty sam siebie nazywa, jest nazywany Marksem 2.0. No bo jego książka Kapitał, nawiązująca do dzieła Marksa w XXI wieku, nazywana jest Kapitałem 2.0. Tradycja tego typu manipulacji jest dosyć długa w świecie intelektualistów. I dlatego przyniosłem dzisiaj z sobą książkę tego mądrego Thomasa Sowella. Intelektualiści mądrzy i niemądrzy. Jakbyście chcieli po nią sięgnąć, to naprawdę warto. A przyniosłem ją w kontekście inby, która wybuchła w mediach społecznościowych na temat Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie. Bo okazało się, proszę Państwa, że estetyka jest też uwarunkowana politycznie. Otóż trzeba się tym muzeum zachwycać z powodów politycznych, albo uważać, że ono jest brzydkie. Tak samo z powodów politycznych. Oczywiście różnie się podchodzi do kultury i sztuki, bo jesteśmy różni. I tak samo jak jeden woli blondynki, a drugi brunetki, jeden szczupły, a drugi pulchne, ktoś woli wino, a ktoś piwo albo koniak. Tak i z dziełami sztuki jest różnie. I nie jest tak, że ci, którzy coś wolą od czegoś innego, są dobrzy <laughs> albo źli, tylko mają różne gusty i guściki. I jest to rzecz normalna.
Ale różni ludzie zachowują się różnie pod wpływem bardzo wielu różnych czynników. Tak sięgając wstecz do książki Sowella. Otóż zacząć trzeba od tego, że nasze mózgi, o czym już kilka razy mówiłem, kształtują się w specyficzny sposób. Człowiek jest jedynym chyba zwierzęciem, które rodzi się z mózgiem nieukształtowanym. No, nie może urodzić się z mózgiem w pełni ukształtowanym, bo by się nie urodziło. Dlatego, że w pełni ukształtowany mózg człowieka byłby za duży, żeby taki mały człowiek mógł się urodzić, więc musi się urodzić wcześniej i potem jego mózg jeszcze przez jakieś 10 miesięcy dojrzewa. Ale nie dojrzewa już w komfortowych warunkach wodów płodowych, tylko pod wpływem różnych bodźców, które na niego działają. W związku z tym na jedne mózgi działają bodźce takie, na inne bodźce inne. Ale na tym nie koniec, bo potem przecież też kształtujemy się pod wpływem różnego rodzaju idei z jednej strony i pod wpływem różnych faktów, zdarzeń, w których uczestniczymy. Jedni uczestniczą w takich zdarzeniach, inni w innych i one wpływają na to, jak ci ludzie myślą. Podobno to jest tak, że ten nasz mózg, umysłowość nasza, to jedyny na świecie software, który potrafi zmienić hardware. Ten software to właśnie to, jak się nasze mózgi kształtują, jak zaczynamy patrzeć na różnego rodzaju idee. No właśnie. Idee to coś, czym zajmują się zawodowo intelektualiści. Pisze Sowell tak. Jak na przykład ktoś wynalazł jakąś szczepionkę, to wykonał pracę intelektualną. Jak ktoś inny napisał jakiś program komputerowy, stworzył jakieś oprogramowanie i zaczął je sprzedawać, to też wykonał jakąś pracę intelektualną. On nie wykonywał pracy fizycznej, tak jak postrzegał to Karol Marx. No ale czy kogoś takiego można nazwać intelektualistą? Nie. Zdaniem Sowella intelektualista to ktoś taki, który zaczyna od idei i na idei kończy.
I nie trwoży się absolutnie implementacją tych swoich idei, ani przede wszystkim skutkami, jakie owa ewentualna implementacja mogłaby przynieść. Dlatego mamy całe zastępy intelektualistów, którzy tworzyli, lansowali idee wcielane w życie przez innych, które przyniosły światu nieszczęścia. Ale oni sami nigdy specjalnie nie byli z tego powodu krytykowani. Ci, którzy stworzyli te idee, które przyniosły światu same nieszczęście. Prekursorem takiego intelektualisty, którego idee wywierały wpływ, i chyba nadal wywierają wpływ na ludzkość, był Voltaire. To on zasłynął z tego powiedzenia, że nie będzie na świecie dobrze, dopóty nie powiesi się ostatniego króla na kiszkach ostatniego księdza. Prawdziwy intelektualista, nie? Taką miał ideę. My go w Polsce nie lubimy. Oczywiście niektórzy go nie lubią, dlatego że pisał bardzo niepochlebne opinie o Rzeczpospolitej Szlacheckiej, natomiast zachwycał się Katarzyną II czy Fryderykiem II. Nie dlatego, proszę Państwa, że miał jakąś antypolską fobię. Nie. Tylko odwrotnie. On krytykował Rzeczpospolitą Szlachecką nie z powodu antypolskich fobii, tylko miał antypolskie fobie z tego powodu, że zachwycał się ideą. Tą, którą sam stworzył i którą lansował. No, jak przeczytamy, co pisał do Fryderyka II o tym, że armia rosyjska wkraczająca do Polski, dokonująca w Polsce rozbiorów jest armią pokoju, no to pamiętając zarówno nasze doświadczenia historyczne z XVIII wieku, jak i późniejsze, możemy mieć silne podejrzenie co do tego, że Voltaire był jednak idiotą. No, Sowell pisze, intelektualista niemądry. Ciekawostka. Voltaire nigdy nie był w Rosji, ale prowadził korespondencję z Katarzyną, którą nazywał Minerwą Północy, Semiramidą.
Na uwagę, która została mu kiedyś zwrócona, że skoro nie był w Rosji, to może nie powinien wypowiadać się tak stanowczo, bo w tej Rosji to jest jednak zupełnie inaczej niż on to przedstawia. Wolter stwierdził, no może i tak, ale ja jestem taki zmarzluch, a ona przysyła mi takie wspaniałe futra. No właśnie. Czy dostaje się futro, czy zapłaty za wystawioną fakturę. Można swoje poglądy budować na tej jednej mocnej podstawie, żeby było intelektualiście ciepło. Ale co to jest ten intelektualizm? Poza tym, że charakteryzuje go skoncentrowanie się na idei i nie wychodzenie poza sam idealny obszar. Otóż nie pasuje intelektualistom, i to jest ich cecha charakterystyczna, że świat może działać inaczej niż oni w swoich własnych mózgach sobie wyobrazili. To jest mniej więcej tak samo, jakby ktoś powiedział tylko blondynki. Brunetki są złe. No oczywiście, jakby tak ktoś powiedział, to zostanie okrzyknięty niemądrym intelektualistą. Ale jak ktoś powie, ta idea jest dobra, wszystkie inne są złe, no to przez zwolenników tej samej idei zostanie okrzyknięty bardzo mądrym intelektualistą. Natomiast cechą charakterystyczną ludzkości jako takiej jest to, że wiedza się kumuluje, ale w ludzkości, a nie w jednym człowieku. Żeby nie wiem, jak wielkim on był intelektualistą. No i to denerwuje różnych intelektualistów, bo im się wydaje, że idee są tylko te, które oni podzielają. Że te inne to albo są błędne, co i tak nie jest najgorsze, albo że w ogóle powinny być rugowane i nawet nie należy się nad nimi pochylać, nie należy o nich w ogóle dyskutować, bo podzielanie innej idei niż podzielają intelektualiści dyskredytuje tych innych ludzi. To taki motłoch generalnie jest, zdaniem intelektualistów.
Jak pisał Fryderyk von Hayek, Fryderyk August von Hayek albo Fryderyk Hayek. To ciekawe, już kiedyś Państwu o tym mówiłem, że jego pełne nazwisko brzmi Fryderyk August von Hayek. I dopóki mieszkał w Austrii, to tym von się posługiwał. Jak przeniósł się do Stanów Zjednoczonych, to tam przestał używać drugiego imienia i przedrostka von. Był Fryderykiem Hayekiem. Jak wrócił na kontynent, mimo że do Londynu, no to znowu wrócił do von. Tak to się dzieje, nawet w umysłach wielkich ludzi. Niewątpliwie Hayek człowiekiem był wielkim. To on pisał o tej skumulowanej wiedzy, ale rozproszonej. I tacy ludzie, z których każdy dysponuje jakimś minimalnym zasobem wiedzy. Jedni większym, inni mniejszym. Niektórzy bardzo malutkim, ale każdy jakiś zasobik tej wiedzy ma. I wymieniają się tą wiedzą na wolnym rynku, no to kształtują się stosunki między nimi, które przyczyniają się do dalszego rozwoju idei, do akumulacji wiedzy w społeczeństwie. I tak samo jest na przykład z prawem. Nie tylko z wolnym rynkiem, ale właśnie i z prawem. Normalny człowiek to chciałby na podstawie analizy jakiegoś przepisu dokładnie wiedzieć, co mu wolno, czego nie wolno i jak generalnie jest w tym systemie prawnym, w którym on musi funkcjonować. Tymczasem intelektualiści mają zupełnie inne podejście do tego zagadnienia. Oni nie analizują tego, co analizuje zwykły człowiek, jak jest. Tylko przenoszą swoje rozważania na grunt tego, jak być powinno. No a przecież już Hume pisał, że <laughs> ze zdaniu bycie nie można logicznie wyciągnąć wniosków na temat powinności. Nie można zbudować logicznego zdania, sylogizmu o powinnościach z zdań dotyczących bytu. Tylko że niektórym się wydaje, iż nie tylko można, ale że się powinno. Mało tego, że akurat ta powinność powinna być taka, jaką oni sobie sami w tych swoich mózgach wyobrazili. Tu dochodzimy do sporów, które pojawiło się ostatnio w mediach społecznościowych o obiektywizmie i niezależności. Ktoś coś napisał, dostał wynagrodzenie, w związku z powyższym dyskredytuje go to jako niezależnego eksperta.
To nie jest, proszę Państwa, problem, że ktoś coś napisał i otrzymał za to wynagrodzenie. Problem byłby wtedy, jak on by napisał coś innego niż rzeczywiście myśli, po to, żeby dostać to wynagrodzenie. Trochę tak mogło być z Wolterem właśnie, z powodu tych ciepłych futer. Bo przecież pisał różne rzeczy o stanie, którego nie znał. Nie znał Rosji, bo w niej nie był. W Polsce też nie był, ale zapragnął pochwalić Katarzynę. Zapragnął pochwalić Fryderyka. No więc musiał krytykować Polskę, która i Katarzynie, i Fryderykowi wtedy przeszkadzała, która stawała się wówczas takim dowodem na imperialne zapędy Fryderyka i Katarzyny. A przecież to byli ci władcy, którzy zdaniem Woltera i wielu innych intelektualistów mieli narzucać innym idee. Władcy oświeceni. No właśnie. Kiedyś opowiadałem już o oświeceniu. Niektórzy uważają, że ten wiek świateł, wiek rozumu to coś niezwykle dobrego. Ale niektórzy powiadają, że ten wiek oświecenia przyniósł ludzkości jako takiej w dłuższej perspektywie czasu więcej zła niż pożytku. Bo to wtedy zaczynały kwitnąć idee oderwane od rzeczywistości, które były narzucane w kolejnych stuleciach światu i ludziom, niosąc im nieszczęście. No właśnie. Sowell pisze w tej książce w kilku różnych rozdziałach o kilku różnych rzeczach. Dla mnie najciekawsze są oczywiście z powodów zawodowych te rozdziały, gdy pisze o intelektualistach i gospodarce oraz o intelektualistach i prawie. Bo kształtowanie się idei w ekonomii i w prawie sprawia, że zaczyna być prawo wykorzystywane jako instrument do narzucania idei ekonomicznych. Dlatego, że bez takiego narzucania ludzie zachowują się naturalnie, jak to opisywał Hayek. Dokonują wymiany, kierując się własnym interesem. Coś za coś. Qui pro quo. Robią to automatycznie, kierując się właśnie swoim interesem.
Natomiast niektórzy dochodzą do wniosku, że skutki tego typu działań w tego typu systemie są per saldo dla tych ludzi złe. Tylko że oni nie zdają sobie z tego sprawy, że one są złe. I dlatego ktoś inny powinien przy pomocy prawa tak ukształtować stosunki między ludźmi, żeby ekonomiczne efekty były inne niż są bez tych regulacji. Ale to znowu się opiera na pewnej idei. Idei, że ekonomia to nie jest nauka o ludzkim działaniu, tylko na przykład o regulacji mało dostępnych zawodów. Więc jak mamy coś regulować, musi pojawić się regulator. Ten regulator, no to jest ktoś taki jak twórca szczepionki albo jakiegoś oprogramowania, no, który intelektualistą nie jest w rozumieniu Sowella, mimo że posługuje się rozumem. Ale no musi tę ideę zaimplementować jednak. Tego typu regulator potrzebuje intelektualisty. Intelektualisty, który tylko i wyłącznie dokonuje analiz intelektualnych, nie wychodząc w ogóle poza świat idei. Oczywiście, jak się okaże, że regulacja się nie uda, to najwyżej winny może być regulator. Nigdy winny nie będzie intelektualista. No chyba, proszę Państwa, że to są ci intelektualiści, których wykorzystywali naziści. Na przykład Karla Schmitta. Carl Schmitt został uznany za jurystę III Rzeszy, mimo że wcale nim nie był. No ale posługiwali się naziści fragmentem, tak na dobrą sprawę, jednej z jego prac dla uzasadnienia tych wszystkich różnych rzeczy, które robią. Natomiast jak Sartre wychwalał Stalina, to już po tym, jak odkryto gułagi, nikt do Sartre'a nie miał specjalnie pretensji. Tak jak inni mieli do Carla Schmitta. Więc znowu są pewne idee, które funkcjonują, mimo że absolutnie zostały negatywnie sfalsyfikowane. I pewne idee, którym funkcjonować się zabrania.
Właśnie dlatego, że zostały negatywnie sfalsyfikowane. No i tak oto dochodzimy do naszego, przepraszam, cholernego Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie. Intelektualiści, niektórzy, uznali, że to duma. Duma Polski, to muzeum. Jak powiedziałem, sztuka to sztuka. Każdy może mieć inne podejście do sztuki. Ale teraz zejdźmy do szarego ludu. Na ziemię zejdźmy, proszę Państwa. Główny zarzut, a może nawet nie zarzut, ale śmieszki, które się z powodu tego muzeum pojawiły się wśród ludzi pamiętających początek lat 90. No bo oczywiście niektórzy, tak jak powiedziałem, skrytykowali to muzeum, bo wybudowało je Trzaskowski. Żeby nie wiadomo, jakie ono było, to oni i tak by to muzeum skrytykowali. Natomiast drudzy z tego samego powodu to muzeum pochwalili. A tacy zwykli ludzie stanęli przed tym muzeum i niestety przypomniały im się owe lata 90. Tam, w tamtych czasach, w tym samym miejscu, no może nie dokładnie w tym samym, ale prawie w tym samym, stały takie blaszaki, nazywały się kupieckie domy towarowe. One co prawda miały taki półokrągły dach, no i były nieporównywalnie brzydsze. Tylko że najważniejsza w tym wszystkim była właśnie perspektywa, bo iglica Pałacu Kultury, znaczy ostatnie piętra wraz z iglicą Pałacu Kultury, z nad domów kupieckich, towarowych wystawał tak samo brzydko, jak wystają dziś. No i pewnie dlatego intelektualiści się połapali w tym wszystkim i zaczęli pokazywać to muzeum w innej perspektywie, żeby udowodnić, że inni są głupi. No ale idee ideami, a rzeczywistość rzeczywistością. No i oczywiście intelektualiści są niekontenci z rzeczywistości. Z rzeczywistości, która im nie pasuje, która im się nie podoba, którą chcieliby zmieniać. Tylko że zmieniają ją na obraz i podobieństwo swoje. Kto tak kiedyś zrobił? No tak, Pan Bóg stworzył człowieka na obraz i podobieństwo swoje. I oni są takimi nowymi bogami, którzy cały świat chcą zrobić na obraz i podobieństwo swoje. Nie ma więc miejsca na jakiekolwiek polemiki o czymkolwiek, na prezentowanie różnych racji, różnych punktów widzenia. A pamiętajcie Państwo, że właśnie z prezentowania różnych racji, różnych punktów widzenia, ścierania się tych racji, punktów widzenia, dochodzi do kumulacji wiedzy w społeczeństwie. W taki sposób, że od ludzi, którzy nie umieli posługiwać się ogniem, doszliśmy do stanu, w jakim dziś żyjemy. Nie dlatego, że ktoś narzucił komuś jakąś jedyną narrację, ale dlatego, że różni ludzie w różnych epokach, w różnych częściach świata mieli różne racje. One się ścierały ze sobą. Jedne wygrywały, bo były efektywniejsze. Inne przegrywały, choć być może też były efektywniejsze. Ale nie dano im w pewnym momencie się sprawdzić. Nie pozwolono im się sfalsyfikować. Tylko a priori przyjmowano zupełnie inne idee, zupełnie inne koncepcje. To troszeczkę tak jak dzisiaj ze sztuczną inteligencją. Zobaczcie Państwo, jakie były idee dotyczące jej rozwoju. Przecież bardzo różne. Nieprawdaż? To, jak rozwijała się sztuczna inteligencja 30 lat temu, zupełnie co innego niż to, jak rozwija się ona dziś. Sposób jej rozwoju jest inny. Dlaczego? No, dlatego, że odeszliśmy od takiego formułowania, kształtowania komputerów, jak na przykład Deep Blue, komputer, który wygrał w szachy z Kasparowem, i postawiliśmy na tworzenie sztucznej inteligencji w taki sam sposób, jak zbudowany jest mózg człowieka. Czyli tworzymy sieci neuronowe. Tak jak zbudowany jest mózg człowieka. Ten, który ponoć jest nieracjonalny. No właśnie, ale doszliśmy do tego punktu, w którym jesteśmy. Niektórzy mówią, że on jest bardzo niebezpieczny, być może, nie wiem. Dzięki temu, że mieliśmy różne idee. Że nikt nikogo wcześniej nie dezawuował, dlatego że ma inne idee, tylko prezentował swoje własne.
Więc jak słuchamy różnych intelektualistów zanurzonych w świat idei, mówiących, że to te ich idee są jedynymi słusznymi i obiektywnymi, to nie wierzmy w to specjalnie. I naprawdę polecam tę książkę Sowella. Sowell napisał kilka różnych książek, głównie ekonomicznych. Natomiast ta nie jest książką specjalistyczną o ekonomii, co wyjątkowe jak na Sowella. Jest właśnie o intelektualistach. Troszeczkę nawiązuje w swojej narracji Sowell do Johnsona, który pokazywał, jakim naprawdę człowiekiem był Voltaire, jakim naprawdę człowiekiem był Rousseau, jakim naprawdę człowiekiem był Karol Marx. No i nie odwołując się do konkretnych przypadków, Sowell robi to samo. Warto przeczytać, chociażby, żeby mieć taki dystans do dyskusji o Muzeum Sztuki Współczesnej w Warszawie i do opinii różnych intelektualistów na jego temat. Do zobaczenia i do usłyszenia.